Trenerze, za nami mecz z Szreniawą Nowy Wiśnicz. Standardowo kilka słów podsumowania, prosimy.
Finalnie mecz udało się wygrać wynikiem 3-0. Na pewno cieszy 0 z tyłu. Udało się w końcu zachować 0 z tyłu. Cieszą 3 strzelone bramki. Szkoda, że tylko 3, ponieważ no dzisiaj skuteczność nie była naszą najmocniejszą stroną i naprawdę ta piłka żywcem nie chciała wylądować w bramce przeciwnika. Mecz na pewno niełatwy. Drużyna Szreniawy wyszła naprawdę agresywnie. Bardzo fajnie pracowali w środku pola, bardzo fajnie starali się grać na wyprzedzenie w środku pola i mieliśmy problem, żeby przedostać się płynnie przez sieki obronne. Dużo większą łatwość mieliśmy w przypadku zagrań piłki w przestrzeń za plecy na dynamicznych skrzydłowych i z tego sobie stworzyliśmy praktycznie 4-5 sytuacji w pierwszej połowie. Cieszy fakt, że finalnie udało się zdobyć tą bramkę na 1-0 na koniec pierwszej połowy, która troszkę wprowadziła trochę więcej spokoju. Druga połowa można powiedzieć podobna jak pierwsza. Troszkę zmieniliśmy strukturę, przeszliśmy na trójkę obrońców celem trochę przejęcia lepszej i większej kontroli, celem lepszego utrzymania przy piłce. Myślę, że udało się to w fajny sposób, bo jednak to posiadanie i to zdobywanie środka pola wychodziło nam dużo łatwiej. Natomiast mimowolnie i tak nam brakowało cierpliwości, chociaż to wynikało, wydaje mi się, z zaangażowania po prostu drużyny przeciwnej, która naprawdę praktycznie cały mecz grała, no, do 80 minuty grała naprawdę intensywnie, starali się wychodzić wysoko, bardzo blisko i przez to musieliśmy korzystać z zagrania w przestrzeń za plecy, bo w środku było bardzo, bardzo mało miejsca. Na pewno cieszymy się z wygranego meczu, zwłaszcza że mieliśmy bardzo dużo problemów zdrowotnych. No, mały szpital tak naprawdę dzisiaj wypadło chyba w sumie 7 zawodników, z czego 5 z podstawowego składu, ale w zamian za to dostali szansę nasi wychowankowie, młode chłopaki po raz kolejny, więc trzeba się cieszyć. Wydaje mi się, wygrywamy łącznie z pucharem 10. mecz z rzędu i staramy się piąć dalej na wyżyny.
Zabrał mi trener dwa <laughs> pytania po drodze. <laughs> Dawid, tobie też? <laughs> Także to trenerze jeszcze praktycznie może już przeskoczymy do pytania odnośnie meczu za tydzień i porównać go do tego meczu. Chyba dobre przetarcie właśnie to spotkanie ze Szreniawą na tej intensywności przed tym spotkaniem z Kolejarzem.
Bardzo trafne pytanie, panie redaktorze, i bardzo trafna diagnoza, ponieważ po tym meczu środowym z Wolą Przemykowską, no jednak rywal był mało wymagający, przez co trochę się przyzwyczailiśmy do takiej totalnej kontroli, a dzisiaj Szreniawa wyszła intensywnie i myślę, że to był fantastyczny sprawdzian przed meczem z Kolejarzem, który przed nami już za tydzień i no bardzo fajnie, że to się już dzieje i nie możemy się doczekać tego spotkania.
Dziękujemy, trenerze.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Będziemy brali zaraz, wiesz, po gwizdku.
<laughs>